Super! Ekstra! Fight!
Ty, pa.
Ale że co?
Wywinąć orła osiem. Mistrzostwo.
Super. Gdzie?
Ty, stary, jak to jest zagrane, dosłownie bajka. Pa, ten żółty Chińczyk to takie wygibulce robi, że nie wiesz, gdzie jest głowa, gdzie nogi.
To tak jak w tym Kama Usta.
Kamasutra.
Kama Usta. Aktorka takie usta miała, że nie wiedziałeś, czy to te, czy te.
Nie no, wywinąć orła osiem po prostu ekstra.
Słabe. Po pierwsze, pa. Ten Chińczyk to nie jest Chińczyk, tylko Polak. Po oczach widać. Albo Wietnamczyk. No w sklepie z chińszczyzną go widuję, jak sprzedaje. To już jest wał. A po drugie, ta aktorka jest ewidentnie w ciąży, o. A widziałeś kiedyś prawdziwego karateka w ciąży?
No nie no, ale przecież...
Ale po trzecie, jak jest tych dwóch braci bliźniaków, to nie wiesz ten, czy to jest ten, czy ten. To się gubisz. To na wyjściu ten film od razu jest słaby.
A gdzie go widziałeś? W multiplexie? W trzy D?
Nie.
A gdzie?
Nigdzie, ale na pewno jest słaby.
Game over.